Apostoł Paweł w drugim liście do Koryntian, w drugim rozdziale powiedział, że pisał do nich z głębi serca, wśród wielu łez, nie aby ich zasmucić, lecz aby poznali nader obfitą miłość, jaką żywił do nich. Biblia to wciąż Boże Słowo skierowane do nas z głębi Jego serca. Posłuchaj dziś tych słów. Baczcie więc pilnie, jak macie postępować, nie jako niemądrzy, lecz jako mądrzy, wykorzystując czas, gdyż dni są złe. Dlatego nie bądźcie nierozsądni, ale rozumiejcie, jaka jest wola Pańska. Słyszałem, jak ktoś kiedyś powiedział, że nasze życie jest jak papier toaletowy. Na początku, kiedy otwierasz świeżą rolkę, nowisieńką, szastasz nią w prawo i w lewo, ale gdy z czasem ci jej ubywa i tak dochodzisz do 1/3, zaczynasz jakoś tak instynktownie używać jej bardziej rozsądnie i mądrzej. A tym bardziej, że nie wiesz, jeśli nie wiesz, czy w szafie jest dodatkowa rolka. No, tej dodatkowej rolki, zwanej to życie na tej ziemi, nie ma. Jest tylko jedno, więc wykorzystuj mądrze czas, który ci pozostał na tej ziemi. Sprawdzaj dziedziny swojego życia, regularnie weryfikuj je, sprawdzaj swoje priorytety. Zadawaj sobie pytanie, ile czasu poświęcam Bogu, swojej społeczności z Nim, Bożemu Słowu, mojemu Kościołowi, służbie w niej, ile czasu poświęcam mojej żonie, mojemu mężowi, moim dzieciom, a ile na przykład mojemu hobby, przyjemnościom, rozrywce, nawet pracy zawodowej. No, są w tym życiu rzeczy ważne i ważniejsze. Wiesz, że są rzeczy cenne i najcenniejsze. Są wartościowe, ale te również najwartościowsze. Dobre i nawet lepsze. No, dni są złe. Wykorzystuj te, które masz dziś. Widzisz, cokolwiek w życiu siejesz i w cokolwiek siejesz, dobre czy złe, tylko to i tylko to będziesz żął. Pomyśl nie tylko w tym życiu, ale również w przyszłym. Nic mniej, nic więcej. Takie jest odwieczne prawo siania i zbierania, które Bóg ustanowił na tym świecie, ale również w swoim słowie, że kto sieje w ciało, będzie z ciała żął skażenie, kto sieje w ducha, z ducha będzie żął żywot wieczny. Nie ten w niebie tylko, te życie masz tu i teraz i chcę, abyś o tym pamiętał w tym tygodniu.